Aktualnie jesteśmy w mojej piwnicy, tam jest piwnica mojego domku. I tutaj sobie dzisiaj przed chwilą zbudowałem niszczarkę przedmiotów na bazie takich trzech skrzynek z dozownikami. I tutaj przy tym dozowniku ostatnim zobaczcie, co ta lawa robi. Ciekawe, dlaczego ona tak mega miga, nie? Popatrzcie, zrobiłem mrygającą lawę. No nie, no po prostu. Bo tam TNT wywaliło, ale jak to się stało, że to tak miga? Prawdopodobnie dałem TNT do dozownika i to tak dlatego. To jest bardzo możliwe, no ale ogólnie taki sobie tam sobie można, jak chce się sprzątać, wywalić przedmioty do tych skrzynek, a dozowniki będą je tutaj do lawy wciepywały. Automatyczna, proszę bardzo, niszczarka itemów.